26 wrzesień, ROD Krokus. Zaczęliśmy od winogron, które ktoś mi tutaj namiętnie obrywa i rzuca na ziemię. Stąd tu pełno takiego drobiazgu leży. Ja zbieram te kistki, ale drobiazgów już nie zbieram, tak jak tutaj. No i winogron zachowano w bardzo dobrym stanie. Winorośl praktycznie <clears throat> nie ma żadnych chorób. Żadnych chorób grzybowych. Ale też były mocno cięta w tym roku. Z trzy razy ją ciąłem, podcinałem. No i stąd taki efekt, że tutaj taka przeźroczysta jest. Dobra, co my tutaj mamy? Astromerie, jedne, tam drugie. To, co pozostało, ale to też taka ozdoba. Takie suszki, ludzie mają suszki w wazonach. Tak. Generalnie wszystko już przekwitło. Buraczki też dobiegają już do końca. Ale zdarzają się takie giganty jak tutaj na przykład. O, proszę bardzo, taki buraczek. Marchewki też tak wyrywam co większe, co mniejsze rosną. Kapusta czerwona jeszcze rośnie. Tu wzorem Klaudii będę miał nasiona. Nie będę kupował w następnym roku. O, jeszcze z czosnku mi zostało. To muszę oberwać. Oberwać i schować i posiać. <clears throat> Tu już daję trawę z wykoszenia. Tu będę musiał zerwać. Tutaj nowa trawa. No tutaj pietruszeczka. A, już nasienna chyba. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Tu chyba nasiona już były. Jeszcze są. Dobra. <clears throat> Tu mi się zawaliła ta grządka. Ten palik. No bo na mikrowczepach był. No i taka bestia licha, trzeba przyznać. Tu jeszcze w jednorośli Izabela Zaleska. Tutaj żabka skacze. No, to spróbujemy, co to za... Nawet dobre. Słodziutkie. Ok. Ładnie rośnie. Tam też są owoce. Proszę bardzo. <clears throat> Na następny sezon już wyszły z ziemi. Dziewanny.
W folioku najlepiej powodzi się smagliczce. Co za zapach. Ile ona tu przyciąga pszczółek. Jedna, druga. To chyba działa jak narkotyk, bo tam na górze była trzecia i nie mogła odfrunąć. Tu papryczki dobiegają, dojrzewają. Mam pomidorki jeszcze winogrona. No i tak powoli nie zrywam. Tyle, ile damy radę zjeść, tyle będę zrywał. Szeroki, szeroki. No za apetycznie to nie wygląda, ale smaczne pierony. Large Red Cherry. A tu faworyt. Rzeczywiście mój faworyt to faworyt. No tutaj już pozrywałem toruńską zorzę. No, tu też ten były obcinane dość mocno. I też nie ma jakiegoś, nie ma tragedii tutaj. Te liście. Proszę bardzo, mimo że tu jest zawsze wilgotniej. Dziewanna ususzona. Trzeba będzie wyrzucić na pole. Drugi rzut oka na astromerię. Ziemowite. Piękne. Kładą się, wystarczy deszcz i po nich, a tam zimowite białe. Takie piękne dzwoneczki. Strasznie mi się podobają. Jagódki też już w dobrym stanie. Wchodzą w zimę. Fuksja Magellana. No po prostu piękne, przepiękne. Kolejna. Kolejna, kolejna astromeria. Cis też pięknie rośnie. Bardzo ładnie. On tutaj nie po drodze, ale bardzo ładnie rośnie. Zielony. Róże to już tak przekwitły. Poziomkowe pole. Zawsze parę poziomek jest. A tam pokażę jabłuszka. Malinówka z rety. Proszę bardzo, jak ładnie rośnie. Piękny owoc. O, to jest raptem taki patyczek tutaj. Tutaj druga malinówka. Inna odmiana też z rety. To są no-name'owe jabłuszka, ale wyglądają, smakują lepiej niż te tutaj.
A tutaj jest kolejna malinówka z rety. I też pięknie wygląda i też zdrowsza niż tamta malinówka. Także wszystkie je muszę zabrać na pole tak naprawdę. Tam śliwki były albo i nie były. Gruszka. Wydaje mi się, że do wykarczowania, tylko muszę znaleźć pomysł, czym zastąpić tą gruszę i tą jabłonkę na pewno. Tutaj pięknie już rośnie sobie nowa łodyga, nowy przewodnik dla brzoskwinki. Nie szczepiłem jeszcze w tym roku. Wydaje mi się, że te owoce są smaczne i zostawimy tak, że będzie tylko parę gałęzi zaszczepionych harnasiem, jeszcze może jakąś inną inką, a reszta będzie naturalny smak. Tutaj już borówki się przebarwiają. Hortensja. Nawet ładny, bardzo ładny, bardzo ładny kolor. Komary pływają w wodzie, trzeba będzie wylać. Bardzo ładne kolory. Przepiękne kolory. To takich kolorów to tu nie kojarzę. O, przepiękne. Tam też są. Tutaj takie jaśniejsze. I bukietowa. Bukietowa chyba najmniej ładna. <clears throat> Z tego wszystkiego najmniej ładna bukietowa jest. Okay. Grzybki. Zobaczymy, czy rosną grzyby w kompostowniku. Rabarbar też się jako tako trzyma, ale podobno o tej porze roku się już nie je, bo za dużo szczawianów czy czegoś tam. Tu rosły te grzyby. Wspomnienie. Tu rósł grzyb. Ale też tylko wspomnienie. Ślimaki chyba zjadły, kurczę. Niesamowite. Te ślimaki jedzą wszystko. Był grzyb i nie ma. No. No nic. Można domniemywać, że były jadalne w takim razie, bo żaden ślimak nie leżał.
Tak, miskanty, miotełki. Trzeba się zastanowić, jak ciąć tą brzoskwinię, żeby nie kładła się tak na dół bardzo, bo bardzo się położyła po tym roku. No zobaczymy. Czereśnia też mocno do obcięcia albo do odkształcenia tych badyli, ale coś marnie to widzę. Ale może. To też tutaj zredukowałem o tą jedną gałąź. Bardziej prosta taka. Dużo mszycy. Nie ma dużych przyrostów, no ale przynajmniej nie trzeba ciąć. Mszyca naturalnym sprzymierzeńcem. Miskant taki średni. O, róża. Ładniejsza była na obrazku. No. Dawaj. No, piękne te kolory. Zbiory. Tu chyba już nic nie ma. Tam astry w mocno nieatrakcyjnych kolorach. Rozsadnik. Coś tam jeszcze żyje. Coś tam jeszcze żyje, trzeba podlać. Dobra, no i na tym będziemy kończyć film.